Rada. Dzięki za ratunek.
Naprzód chcę wiedzieć, czyli ze szlachcicem mam sprawę.
Jestem Zenobi Abdank, herbu Abdank z Krzyżykiem, szlachcic i pułkownik chorągwi kozackiej księcia Dominika Zasławskiego.
Jan Skrzetuski, namiestnik chorągwi pancernej jaśnie oświeconego księcia Jeremiego Wiśniowieckiego.
To pod sławnym wojownikiem waś służysz. Dziękuję.
Dokąd tak śpieszno?
Służba, z rozkazami jadę. Góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem. Może kiedy się odwdzięczę. Żegnaj, druhu żołnierzu. Nie wiesz, kogoś ocalił. Jestem Bohdan Zenobi Chmielnicki.